Drogi baranku, droga baranko, mam dla Ciebie karty na około tydzień do przyszłej niedzieli, powiedzmy. I jest to czas, kiedy kończy się nów księżyca, w którym to momencie, w tych paru dniach planujemy najbliższe działania na miesiąc jakby do przodu. I później mamy pierwszą kwadrę księżyca, kiedy zaczynamy te plany doprowadzać do ich etapu, już zaczynamy je wykonywać. No i co my u Ciebie mamy? Mamy bardzo dużo buław na karcie po lewej i na karcie po prawej. A buławy to zmysły. A Ty, baranku, jesteś bardzo zmysłową osobą i dużo masz takiego wigoru. I co daje Ci otuchę? Wydaje się, że karta czwórki buław, bo na karcie czwórki buław świętujemy coś, mały albo duży sukces. Widzimy tam w tle na wozie drabiniastym kobietę w wieńcu z kwiatów, wiwatującą, wymachującą wieńcami z kwiatów i taki radosny tłum idących chłopów. To są prawdopodobnie dożynki, które kiedyś, pewnie do dzisiaj świętuje się na wsiach. I to może oznaczać, że szukasz właśnie koncentrujesz się na życiu swojej rodziny, próbujesz jakoś ten trudny czas, ostatni czas, jakiego doświadczamy praktycznie już trzeci rok. Tutaj jest Twoje źródełko. No a karta pośrodku, karta rydwanu. W pierwotnym znaczeniu takim pierwsza rzecz, jaka się tutaj przychodzi do głowy, to że jakaś podróż fizyczna Cię może czekać w tym tygodniu. Ale rydwan to też gwałtowne, nagłe, szybkie, zwinne zmiany. Albo zmiana sposobu myślenia. Może niektóre baranki po prostu zmienią podejście do pewnych tematów, na przykład do problemów, na które nie mają wpływu. Spróbujecie po prostu zmienić do tego wszystkiego nastawienie albo zmienić jakoś swój sposób działania po to, żeby mniej coś Was dotykało. I to bardzo mądre podejście. I karta po prawej, Król Buław. Król Buław to osoba bardzo zmysłowa, mająca duże potrzeby seksualne, która dopuszcza ludzi do siebie. To może być kobieta, mężczyzna, w tarocie nie ma to kompletnie znaczenia, to możesz być ty. Ta osoba dopuszcza do siebie ludzi na taką odległość, na jaką ci ludzie na to zasługują. Ten lew u stóp tego władcy wyraźnie sygnalizuje, że nie będziemy tutaj używać miecza, ale na wszelki wypadek jesteśmy przygotowani na to, żeby każdy zachował odpowiedni respekt.
No i to jest taka osoba raczej już spełniona emocjonalnie, nie jakaś taka frywolna i poszukująca przygód, tylko raczej spełniona w miłości. Albo po prostu wiedząca, czego chce w miłości, jeśli jeszcze tego nie doświadczyła. Drogie baranki, bardzo fajne karty, oby ten tydzień był dla Was udany. Życzę wszystkiego, co dla Was najlepsze. Pozdrawiam.